Od czasu wstąpienia Polski do Unii Europejskiej nasz kraj odwiedza coraz więcej osób mieszkających w państwach należących do wspólnoty. Może się zdarzyć, że podczas czasowego pobytu w Polsce będą musieli skorzystać z pomocy medycznej. Mogą ją uzyskać bezpłatnie na podstawie Europejskiej Karty Ubezpieczenia Zdrowotnego. Karty E K U S są wydawane przez instytucje ubezpieczeniowe w krajach Unii Europejskiej, EFTA oraz w Wielkiej Brytanii, a ich wzory są jednolite i dostępne online. Czy wiesz, jakie świadczenia przysługują pacjentowi na podstawie tego dokumentu? Poznaj podstawowe zasady. E K U S upoważnia do nieplanowanego leczenia podczas czasowego pobytu w innym państwie członkowskim niż kraj ubezpieczenia. Może to być krótki pobyt turystyczny lub dłuższy związany z nauką czy pracą. W Polsce powinna być honorowana we wszystkich placówkach, które mają kontrakt z N F Z. Leczenie na podstawie E K U S musi być niezbędne ze względów medycznych. Lekarz przyjmujący pacjenta powinien ocenić, które świadczenia są konieczne podczas planowanego pobytu lub do czasu, gdy powrót do kraju ubezpieczenia będzie bezpieczny dla zdrowia pacjenta. Zasady dostępu do leczenia są takie same jak dla osób ubezpieczonych w N F Z. Dotyczy to na przykład świadczeń gwarantowanych, wymogu skierowań czy czasu oczekiwania na zabieg lub konsultacje. Pacjent powinien zawsze okazać w placówce kartę E K U S w oryginale oraz dokument tożsamości. Jeśli pacjent nie ma przy sobie E K U S, powinien dostarczyć certyfikat tymczasowo zastępujący E K U S lub zapłacić za leczenie. Teraz przejdźmy do konkretnych przypadków, aby zobaczyć, jak to działa w praktyce. Poznaj Dawida z Austrii, który przyjechał na wakacje do Polski i zapomniał leków. Z silnymi objawami alergii udał się do przychodni podstawowej opieki zdrowotnej, gdzie okazał E K U S i dokument tożsamości. Po zbadaniu Dawida lekarz przepisał mu lek na alergię. Jeśli lek okaże się nieskuteczny, rozważy wystawienie skierowania do alergologa. Pamiętaj, zawsze skopiuj E K U S i sprawdź tożsamość pacjenta. Dowiedz się, jak długo pacjent planuje zostać w Polsce i zdecyduj, jakie świadczenia są w tym okresie niezbędne. Jeśli uznasz to za konieczne, wystaw skierowanie do specjalisty. Pacjenta unijnego obowiązuje ta sama kolejka oczekujących, co osobę ubezpieczoną w N F Z. Konsultacja u specjalisty powinna odbyć się podczas tego samego pobytu w Polsce. A oto Sabine, dziennikarka z Niemiec. Zamierza spędzić w Warszawie kilka tygodni z mężem, który przebywa tu na rocznym kontrakcie. Sabine jest w ciąży i umówiła się na kontrolną wizytę w poradni ginekologicznej. Podobnie jak osoba ubezpieczona w N F Z, Sabine nie potrzebuje skierowania do ginekologa. Wystarczy, że okaże w recepcji E K U S i dokument tożsamości. Po przeprowadzeniu wywiadu i zbadaniu pacjentki, lekarz skierował ją na badania prenatalne.
Badania prenatalne powinny zostać przeprowadzone na ściśle określonym etapie ciąży. Tu przypadł on na czas pobytu pacjentki w Polsce. W przypadku Sabiny lekarz uznał to badanie za niezbędne ze względów medycznych, dlatego może być wykonane na podstawie E K U S. Kolejny pacjent to pięcioletnia Zosia, która mieszka w Wielkiej Brytanii. Dziewczynka przyjechała z mamą do Polski w odwiedziny do dziadków. Zosia zachorowała. Ma wysoką gorączkę i ból ucha. Mama zgłosiła się z nią do przychodni podstawowej opieki zdrowotnej. W recepcji okazała paszport swój i dziecka. Podczas rozmowy recepcjonistka ustaliła, że dziewczynka ma ubezpieczenie zdrowotne w Wielkiej Brytanii. Poprosiła o okazanie E K U S Zosi. Niestety mama nie zabrała ze sobą tego dokumentu. Musiała zapłacić za konsultację. W przypadku dzieci z polskim obywatelstwem mieszkających za granicą zawsze spytaj, gdzie są ubezpieczone. To, że w systemie eWUŚ świecą się na zielono, nie oznacza, że mają prawo do leczenia na koszt N F Z. Jeśli dziecko jest ubezpieczone w innym państwie członkowskim i rodzic nie okaże E K U S dziecka, masz prawo wystawić rachunek. Poinformuj pacjenta, że może zwrócić się do swojej instytucji ubezpieczeniowej o zwrot kosztów. Twoim pacjentem mógłby być także Martin z Czech, który przebywa w Polsce w podróży służbowej. Niestety miał wypadek samochodowy. Martin trafił do szpitala. Tu okazało się, że zapomniał zabrać ze sobą E K U S. Pacjent zaproponował, że żona prześle mu zdjęcie karty. Pielęgniarka nie wyraziła zgody. Poprosiła Martina o dostarczenie certyfikatu tymczasowo zastępującego E K U S. Karta E K U S powinna być okazana w oryginale. Jeśli pacjent jej nie ma, powinien dostarczyć certyfikat tymczasowo zastępujący E K U S w ciągu siedmiu dni od opuszczenia szpitala. Po tym czasie masz prawo wystawić mu rachunek. Jeśli stan pacjenta nie pozwala na to, aby sam wystąpił o certyfikat oraz nie ma kontaktu z jego bliskimi, poproś oddział wojewódzki N F Z o pomoc w uzyskaniu dokumentu. Poznaj teraz Piotra mieszkającego we Francji. Senior wkrótce zamierza spędzić kilka tygodni u córki Anny w Polsce. We Francji Piotr regularnie korzysta z dializoterapii. Powinien kontynuować leczenie także podczas pobytu w Polsce. Anka zadzwoniła do najbliższej stacji dializ i zapytała o dostępność zabiegu na podstawie E K U S. Jeśli niezbędne leczenie jest związane z chorobą przewlekłą, to również powinno być dostępne na podstawie E K U S. Przy kwalifikacji do zabiegu obowiązują te same zasady co osobę ubezpieczoną w N F Z. Konieczna może być również rezerwacja terminu przed przyjazdem do Polski.
Kolejny pacjent to Tomasz, który od dwóch lat mieszka i pracuje w Norwegii. Właśnie przyjechał do Polski na dłuższy świąteczny urlop. Tomasz postanowił wykorzystać swój pobyt na wykonanie badań diagnostycznych, na które nie miał czasu w Norwegii. Udał się po skierowanie do placówki podstawowej opieki zdrowotnej i okazał polski paszport. W systemie e W Ś pojawił się komunikat: fundusz nie potwierdza prawa do świadczeń. Pacjent wyjaśnił, że jest ubezpieczony w Norwegii. Niestety nie zabrał E K U S. Recepcjonistka poprosiła Tomasza o podpisanie oświadczenia o prawie do świadczeń i zaprosiła go do gabinetu lekarskiego. Lekarz po zbadaniu pacjenta odmówił wystawienia skierowania na CITO na U S G jamy brzusznej, ponieważ nie znalazł ku temu medycznych przesłanek. Recepcjonistka postąpiła niewłaściwie, prosząc o podpisanie oświadczenia. Oświadczenie dotyczy wyłącznie osób z prawem do świadczeń w Polsce, a Tomasz jest ubezpieczony w Norwegii. Jeśli nie miał E K U S, to powinien otrzymać rachunek. Lekarz ma prawo odmówić skierowania na badanie, jeśli w danej sytuacji nie uznał go za niezbędne ze względów medycznych. I na koniec Paulo z Włoch, który często przyjeżdża do Polski jako pracownik delegowany. Niestety boryka się z dyskopatią. Podczas ostatniego pobytu w Polsce ból u Paula nasilił się i musiał skorzystać z konsultacji ortopedy. Było to możliwe na podstawie E K U S oraz skierowania od lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Ortopeda zalecił rehabilitację i poinformował pacjenta o wskazaniach do operacji. Odmówił jednak wystawienia skierowania do szpitala w Polsce i zasugerował konsultację u specjalisty po powrocie do Włoch. W przypadku Paula lekarz nie uznał operacji za świadczenie niezbędne podczas danego pobytu. Jeśli Paulo chciałby poddać się operacji w Polsce, powinien uzyskać od swojej instytucji ubezpieczeniowej dokument S dwa. Zawiera on zgodę na konkretne leczenie planowane.
Zapamiętaj! E K U S uprawnia do świadczeń podczas pobytu czasowego w naszym kraju, udzielanych osobom niemieszkającym w Polsce. Jeśli z wywiadu wynika, że pacjent posiada ubezpieczenie w innym kraju U E, z EFTA, Zjednoczonego Królestwa i mieszka w Polsce, to powinien przedstawić inny dokument. E K U S nie uprawnia do leczenia planowanego, to znaczy gdy jest ono celem przyjazdu do Polski. W takiej sytuacji pacjent również powinien przedstawić inny dokument. Szczegółowe informacje znajdziesz na naszej stronie n f z kropka gov kropka p l.